Witajcie! Dzisiaj przedstawiam Wam moją propozycję co do poszukiwań Beaty Klimek. Każdego dnia zastanawiam się, co się wydarzyło i analizuję różne scenariusze zdarzeń. Biorąc pod uwagę, że już od dłuższego czasu trwają intensywne przeszukiwania zbiorników wodnych i nie przynosi to żadnych rezultatów, to zaczęłam skłaniać się ku temu, że sprawca mógł ukryć ciało w ziemi. Kilka dni analizowałam mapy okolic miejsca zamieszkania zaginionej i to też właśnie skłoniło mnie do pewnych przemyśleń. Przede wszystkim zwróciłam uwagę na to, że najbliższe dwa duże zbiorniki wodne są zlokalizowane w takim miejscu, że sprawca mógłby narazić się na ujawnienie swoich działań. W szczególności dojazd do nich mógłby wiązać się z możliwością zarejestrowania przez kamery monitoringu. W dodatku musia-, musiałby poświęcić na to więcej czasu i aby jego działania były skuteczne, to też na przykład musiałby obciążyć ciało. Znaczące w mojej ocenie jest to, że do zaginięcia doszło w godzinach rannych do popołudniowych, więc wybór okolic zbiorników wodnych narażałby sprawcę na możliwość spotkania przypadkowej osoby lub bycia zauważonym. Wiadomym jest także, że w przypadku poszukiwania osób zaginionych służby w pierwszej kolejności sprawdzają właśnie stawy, rzeki czy jeziora. Dlatego też, jeśli sprawca działał w przemyślany sposób, taki plan mógł uznać za mało skuteczny. W przypadku też kontaktu sprawcy z wodą, zwłaszcza w okresie dość zimnym, musiałby się przebrać albo też zmienić obuwie. Natomiast jeśli miałby mokrą odzież, zwróciłby na siebie uwagę innych osób. Wracając do mojej koncepcji, uważam, że poszukiwania Beaty Klimek powinny się skoncentrować na dokładnym przeszukaniu terenu przy użyciu specjalistycznego sprzętu, georadaru. Nie mam niestety wiedzy, czy do tej pory był on użyty w celu znalezienia kobiety i na jakim obszarze. Ale w mojej ocenie jest to kluczowy element. Przygotowałam mapę okolic Poradza, z uwzględnieniem też okolic Bełcznej. Dlaczego akurat w pierwszej kolejności typuję właśnie taką lokalizację? Wzięłam też pod uwagę samą lokalizację posesji rodziny Klimków, a przede wszystkim to, jaka droga wyjazdowa jest najbardziej korzystna, aby nie, nie zostać zauważonym. I tak wydaje mi się, że optymalnym miejscem do ukrycia ciała mogłyby być tereny zaznaczone przeze mnie kółkami oznaczonymi numerami jeden i dwa. Znajdują się tam obszary zalesione drzewami, a przede wszystkim umożliwiają sprawcy dość bliski podjazd do miejsca, gdzie mógłby bezpośrednio wyjąć ciało z bagażnika auta i umieścić w docelowym miejscu. Są to też moim zdaniem obszary, przez które mieszkańcy nie przejeżdżają, aby udać się na przykład do Bełcznej. Przede wszystkim też jest to bardzo bliska odległość od samej posesji Beaty Klimek. Niestety przyznam szczerze, że biorę pod uwagę również to, że sprawca mógł wcześniej zaplanować popełnienie przestępstwa i w jakiś sposób przed je-, jego dokonaniem wcześniej mógł przygotować miejsce ukrycia ciała, a w samym dniu zaginięcia kobiety podjął nieliczne czynności. Dlatego też zakładam, że ciało może być ukryte w ziemi. Poszukiwania Beaty Klimek ruszyły natychmiast. Najbliżsi, a także mieszkańcy przeszukiwali najbliższą okolicę i podejrzewam, że też pobliskie tereny i na pewno zauważyliby świeże ślady świadczące o ukryciu ciała w ziemi. Także wyniki poszukiwań z użyciem wyszkolonych psów nie posunęły sprawy w żadnym kierunku.
Kontynuując wątek ewentualnego przygotowania się sprawcy do popełnienia przestępstwa, przeglądając mapę zaczęłam się również zastanawiać nad opcją ukrycia ciała na terenie byłego cmentarza niemieckiego w Poradzu. Nie byłam w Poradzu ani w okolicach, więc jest to moje tylko przypuszczenie, ale myślę, że warte do zbadania, bowiem takie miejsce samo z siebie jest korzystne dla niewykrycia szczątków ludzkich po latach. Dlaczego za takie istotne uważam użycie georadaru? Badania takie mogą być prowadzone na zróżnicowanym terenie. Metoda ta umożliwia również pracę w celu zawężenia obszaru poszukiwań poprzez typowanie miejsc wyraźnych anomalii w terenie. Jednakże prowadzenie poszukiwań przy zastosowaniu tej metody pozwala na odkrycie zarysów, kopów mogił lub pojedynczych grobów. Co myślicie o takim pomyśle poszukiwań Beaty Klimek? Może macie informacje, jakie tereny zostały zbadane w ten sposób? Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia wkrótce.